Hmm. Tu ślad się urywa.
Czyli co, facet chowa się gdzieś tutaj?
Może. A może znajdziemy kolejny router? Okaże się.
Ciekawe miejsce. W sumie dobrze współgra z twórczością tego typa.
W sensie? Że ten Luna Park to też karykatura ekscesów kapitalizmu?
W sensie, że to też prymitywna rozrywka dla idiotów.
Pacifica, the sunny side of Night City.
Kapitał to krew globalnego systemu opresji. Pieniądz to narzędzie kolonialnej opresji umysłu. Podziały klasowe to mejoza anarchii.
Ale co to do cholery jest?
Jak to co? Swedenborg Riviera! <laughs> Gratulacje! Znalazłeś proroka Night City! <laughs> A to dobre! Filozof w skrzynce! Na korbkę! He, wrzuć mu parę baksów, może rzuci kolejną maksymą. <laughs>
Ale jak to w ogóle możliwe?
Nie mam zielonego pojęcia. Jezu, Wi, ależ to jest piękne. Pół sieci spija mądrości wyplute przez manekina w szklanej gablotce. Szuka w nich drugiego dna, analizuje, kłóci się o poprawną interpretację. Warto było przeleżeć pięćdziesiąt lat na czas, żeby to zobaczyć na własne oczy.
Spotkasz przystojnego lobbystę, kiedy najmniej spodziewasz się brutalnej rewolucji klasowej. Każdy sukces rozcieńcza duszę.
Muszę się rozejrzeć. Ktoś musiał grzebać przy tej maszynie.
Poważnie? A może tam w środku jest pajac, który bardzo chciał zostać prawdziwym chłopcem?
Patrz. Ktoś ten automat podłączył do sieci.
No to na co czekasz? Zobacz, co można wyczytać z tych kabli.
Okej, czyli jeśli dobrze rozumiem, ktoś zhakował automatycznego wróża, podmienił mu algorytm, żeby zamiast przepowiedni składał antysystemowe maksymy.
A potem podłączył go do sieci przez system routerów, które maskowały, skąd idzie sygnał. Genialne, po, po prostu genialne. Damy radę tego kogoś znaleźć? Chciałbym typa wyściskać.
Obawiam się, że to niemożliwe. Po pierwsze, nie zostawił żadnych śladów. Po drugie, ty nie żyjesz, Joe.
A, tak. Jak się dobrze bawię, zdarza mi się zapomnieć. Ej, Wi, nie odłączaj go, co?
Czekaj. Mam lepszy pomysł.
Pozwól swoim myślom tańczyć pożądliwą rumbę do akompaniamentu akordeonu szczęścia.
Co, co ty? <laughs> Ciekawe, co na to jego fani. Hej, Wi! Wiem, że nie zawsze nam po drodze, ale masz swoje dobre strony, chłopie.
Femki gromadzą obłoki wykresów wyplute z kloaki finansowej karuzeli. Bądź jak tłusty narwal w rui wśród parzącego lodu. Środki produkcji powinny należeć do współdzielonej świadomości.
O, Wi, niech zgadnę. Dzwonisz, żeby powiedzieć, że masz dość walenia głową w mur?
No, tak nie do końca. Coś jednak ustaliliśmy.
Jacy my? Ktoś ci pomagał?
Hmm? Nie, sorry, przejęzyczenie. A Swedenborg to jeden wielki żart.
Co? Jak to?
To automat. Bot, który łączy losowe słowa w pseudomądrości. Ktoś go podłączył do sieci i się pewnie z nas naśmiewa.
Cholera, Wi, to, to, to jeszcze lepsza historia niż myślałam. Przyjrzę się temu. Aha, no i zaraz prześlę obiecaną kasę. Dzięki, pa.